Razem z premierą ciągników sadowniczych M F trzy mamy również premierę ciągnika, e, ciągnika prostego, ciągnika e, Massey Ferguson, który ma literę E. Ona się pojawia pierwszy raz w ofercie, w portfolio ciągników Massey Ferguson. E oznacza, e, E oznacza skrót entry, czyli gamę ciągników otwierających, czyli jest to ciągnik bardzo prosty. Mamy dwie, dwa modele przekładni, osiem na osiem i dwanaście na dwanaście. Ciągniki w pełni mechaniczne. Ciągniki są dedykowane do, do, na, na rynek warzywniczy, na rynek ogrodniczy. Jeżeli chodzi o kontekst sadowniczy, mogą być to ciągniki pomocnicze, bardzo proste ciągniki. Każdy, kto wsiądzie do tego ciągnika, będzie wiedział od razu intuicyjnie, jak tym ciągnikiem pracować. Generalnie jest to, on jest wpisany w taką ramę, ramę ciągników pomocniczych, ale oczywiście sama moc mówi o tym, że, czyli pięćdziesiąt pięć koni w tym przypadku, że ten ciągnik ma bardzo duży potencjał. Seria tysiąc siedemset jest to seria głównie ciągników, które mają przekładnie hydrostatyczne. Ten ciągnik jest uzupełnieniem portfolio ciągników serii tysiąc siedemset M, gdzie w tamtej, w tamtej serii praktycznie wszystkie ciągniki są na przekładniach hydrostatycznych, czyli można też powiedzieć, że są to przekładnie bezstopniowe. Tu jest uzupełnienie oferty o, o, o przekładnie mechaniczne, czyli ciągnik prosty i, i, i do, do, do prac prostych i do operatorów, którzy nie wymagają jakichś, jakichś wielogodzinnych przeszkoleń. Także. Dostępność tego ciągnika jest tak naprawdę na dzień dzisiejszy jeszcze, lep-, jeszcze większa, ponieważ na ten ciągnik na dzień dzisiejszy, z dniem, który dzisiaj mamy premierę, czekamy około dwóch, dwóch, trzech miesięcy i on już jest u dealera.
Dziękuję.